Dzień dobry. Dostałem dziwne pytanie. Czy w Norwegii można nosić broń? Znaczy pytanie może nie dziwne, ale takie. Otóż nie. W Norwegii broni nosić nie wolno. W Norwegii możemy broń przenosić. Broń możemy nosić tylko i wyłącznie w czasie polowania. Takie są przepisy, koniec, kropka. Wiem, zaraz będą głosy, że w tej Norwegii to komuna rządzi. Mam to w nosie, jest tu tak jak jest. Dla przypomnienia, ponieważ nie posiadam jeszcze broni krótkiej, co oznacza termin noszenie, a co oznacza termin przenoszenie. Dla niedowiarków tu jest napis szkolny. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. Jest to amunicja szkolna. Jeżeli załaduję strzelbę amunicją, wprowadzę nabój do komory lub nie, pójdę z nią na spacer, to wtedy będę broń nosił. Natomiast jeżeli, no, rzadko to robię, broń pusta, a magazynek pusty. Jeżeli wyjmę broń z szafy, naboje schowam do kieszeni, broń przewieszę przez ramię i pójdę z bronią, to wtedy to będzie przenoszenie broni. Dwie różne prawnie sprawy. I tak jak powiedziałem, broni w Norwegii nie wolno nosić, broń w Norwegii wolno przenosić. I jeszcze doprecyzuję, z nabitą bronią możemy poruszać się tylko w obrębie łowiska, ale jeżeli w drodze do naszego łowiska musimy przejść przez teren sąsiada, to broń bezwzględnie musi być rozładowana. Nie wolno nam się poruszać z nabitą bronią po terenie sąsiada. Ja tu już wyjaśniałem, że tutaj podobnie wygląda holowanie jak w OHZ-ach, więc nie będę do tego wracał. Natomiast sam sposób przenoszenia broni, czy to w drodze do łowiska, czy na strzelnicę, broń bezwzględnie rozładowana. Jest jeszcze drobna różnica takowa, że jeżeli ja wysiadam z samochodu i idę w łowisko, a będę szedł z podchodu, no to wiadomo, że nie będę niósł tej broni w futerale, tylko wezmę ją na pas, zawieszę sobie na ramieniu. Natomiast kiedy przewozimy broń w samochodzie, broń ma być schowana w samochodzie w sposób taki, żeby nie była widoczna dla osób postronnych i powinna być w futerale. I tutaj pewnie myśliwi teraz w Polsce będą mi troszkę zazdrościć, ponieważ myśliwy, który jedzie w Polsce na polowanie, no to tak naprawdę, jeżeli jedzie sam, bez drugiego kolegi myśliwego, to nie może tego samochodu zostawić na parkingu, a sam sobie skoczyć do Biedronki po jakiś napój czy jakąś kanapkę, bo broń musi być cały czas pod nadzorem. Tutaj w Norwegii wygląda to tak, że jeżeli broń jest schowana do bagażnika, jeżeli broń jest niewidoczna dla osób postronnych, jeżeli broń jest w futerale miękkim, to nie ma być żadna skrzynia, to mamy prawo iść do sklepu, ta broń ma prawo zostać w samochodzie. Od kilku lat te przepisy nieco złagodzono, bo przedtem to jeszcze mówiono, żeby część witalną, czyli na przykład zamek, zabierać ze sobą, jeżeli chodzi o sztucery. Obecnie nie ma takiego wymogu. Broń może być cofnięta. Mile widziane jest, jeżeli przewozimy broń na przykład w futerale. Gdybyśmy mieli kontrolę policji, co praktycznie się nie zgadza, i policjant mówi: słuchaj, jedziesz z bronią, chciałbym zobaczyć, czy masz tą broń, jak ty przewozisz tą broń. Otwieramy wtedy bagażnik, pokazujemy policjantowi, on sobie otwiera suwak, widzi, że jest flaga bezpieczeństwa w komorze. Dziękuję nam bardzo uprzejmie, żegnamy się i jedziemy dalej. Oczywiście to się praktycznie nie zdarza, żeby były takie kontrole. Także to praktycznie wszystko na dzisiaj. I tak jak powiedziałem, w Norwegii jest całkowity zakaz noszenia broni, więc jeżeli ktoś z moich rodaków chce sobie zrobić zezwolenie na broń i chodzić z klamką pod pachą, no to naraża się na konsekwencje prawne i odebranie tegoż zezwolenia.
Już pomijam to, że Norwegia, przynajmniej w moich stronach, jest na tyle bezpiecznym krajem, że nie ma to wielkiego sensu, więc tak. W Polsce oczywiście z tą broń w momencie, kiedy mamy zezwolenie do celów sportowych, nosić nam wolno. I jeżeli ktoś uważa, że ma taką potrzebę, że chce skorzystać z tego prawa, to ma pełne prawo to robić, nie mnie to oceniać. Jak chce, to niech nosi nawet M16 w plecaku. Tu natomiast, tak jak powiedziałem, jest zakaz. Broń przenosimy rozładowaną. No, tak, zapomniałem ciągiełka nacisnąć. Rozładowaną, czyli bez naboju w lufie, bez naboju w magazynku. To jest przenoszenie. Wystarczy jeden nabój w broni i wtedy to już jest noszenie. Swoją drogą bardzo polecam te naboje. Ważą bardzo ładnie, są bardzo ładnie wyważone i tak jak do treningu manuala, bardzo fajnie mi się sprawdzają. Ja te naboje kupiłem, będąc w Polsce, w sklepie w Ciechanowie. Nie wiem, kto je produkuje, czy to Pionki, czy... Nie wiem kto. Naprawdę nie wiem, ale są bardzo fajne i do treningu manuala jak najbardziej polecam. Także dobrze, dzisiaj to na tyle. Życzę miłego popołudnia. Przestrzegajmy przepisów w kraju, w którym się znajdujemy. Do zobaczenia. Hej, cześć!